W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zbliża się godzina miłosierdzia. Ile razy zegar, a wybije trzecią godzinę, mamy łączyć się z miłosierdziem Bożym, oddawać cześć Bożemu miłosierdziu. Panie Jezu, przyciągnij nas do swego miłosiernego serca, byśmy wciąż oddawali cześć Twemu wspaniałemu, niepojętemu, niezgłębionemu miłosierdziu. Tobie, o Boże, wszelka cześć i chwała na wieki. Amen. Matko Najświętsza, Matko miłoś-, Miłosierdzia, prowadź nas do swego Syna. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.